Polska. Czyli sobie szczerze, cały antysystem teraz zaczyna krzyczeć, że nie mamy alternatywy, my musimy głosować na Konfederację. Czyli powstaje pytanie, co cały antysystem przez 4 lata robił? Albowiem mógł stworzyć partie polityczne, można było podpisać porozumienia, stworzyć konkretny ruch oddolny, który tak samo ma prawo wystartować w wyborach parlamentarnych jak każdy inny, moi drodzy. Ale powiedzmy dzisiaj sobie, co to jest Konfederacja? Konfederacja to jest wytwór, moi drodzy, Kościoła, Watykanu, globalistów, po to, żeby budować narrację skrajnego nacjonalizmu, fałszywego patriotyzmu narodowców, celem skanalizowania niezadowolenia społecznego i żeby się nic nie zmieniło i żeby było tak, jak jest. I opowiem wam rok 2019. Startuję z Konfederacji, konfabulacja, Konfederacja, propozycje składa rolnikom. Kołodziejczak nie przyjmuje, moi drodzy, otrzymał określonej gratyfikacji w udziałach, w tak zwanej subwencji politycznej, bo to było dla niego najważniejsze, a nie idea dotycząca odbudowy rolnictwa na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Ale podejmuję rękawice, startujemy. Startujemy z Konfederacją. Wtedy występuje ze mną Braun, Winnicki, Bosak, Dziambor, Korwin, wszyscy. Wpiszcie sobie Bustowski Konfederacja. Kiedy to startowaliśmy? Raporty NIK-u, jak to biedne są dzieci, trute, wszystko. I co, moi drodzy? Mija 5 lat. Konfederacja jest u władzy, jest w tym systemie, mają możliwość, moi drodzy, występowania z mównicy sejmowej. Czy ktoś z Państwa choć raz usłyszał, że poprzez system jakości żywności polskie dzieci są trute? Czy ktoś chociaż raz usłyszał, żeby coś Konfederacja w tej sprawie powiedziała? Czy wyasygnowała pieniądze i zrobiła jakąś opinię prawną do tego zakresu. Czyli Konfederacja, która jest tak partią skrajnie narodową, patriotyczną, stojącą w interesie przyszłych pokoleń, już pokazała przy złożach naturalnych i innych rzeczach, co potrafi, ale, moi drodzy posłowie, zobligowani są na podstawie Konwencji Praw Dziecka, artykuł 24, punkt 1, ustęp C, państwo polskie zobligowało się do dostarczania najwyższej jakości żywności i wody. No jak to się ma do sytuacji raportów nikowskich z 19 z 21, w którym mamy stwierdzone, że mamy najgorszą jakość wody, żywności, antybiotyków i wszystkiego w jedzeniu. Czyli ofiary dzieci, które już umarły lub znajdują się na onkologii, nie mogą liczyć na posłów Konfederacji, którzy w dupie to mają, a pan Winnicki i Bosak obrócili się na pięcie i powiedzieli, że oni tą sprawą, moi drodzy, nie zajmują się. Nie zajmują się dlaczego? Pytanie zasadnicze. Bo reprezentują interesy korporacji zagranicznych. I pokazali to przy piątce rolnika, kiedy to właśnie, moi drodzy, przy piątce rolnika stali <laughs> z przedstawicielami korporacji zagranicznych posiadających interesy na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, czyli fermy przemysłowe, zakłady paszowe, firmy z branży futerkowej. Każdy tam robi biznes. Nie liczy się zdrowie, liczy się kasa. I to zakłamane polskie społeczeństwo, dla którego liczy się tylko życie na kartę kredytową, 95% tego społeczeństwa pływa w szambie, które ma otwarty dekiel, wystaje takiemu Polaczkowi łeb, moi drodzy, z rurką, z tlenem <clears throat> i żyje. I on myśli, że on jest wolny. Na wczasy jedzie, moi drodzy, na kartę kredytową. Mieszkanie na karcie kredytowej. Pracuje u zachodnich korporacji.
Jeździ niemieckim, holenderskim, francuskim, szwajcarskim samochodem, tylko nie polskim. Kupionym, moi drodzy, lub w leasingu, lub w wynajmie długoterminowym, czyli nie jest właścicielem niczego, bo wszystkiego jest właścicielem banki, ale będzie się lansował w Bossie, w Lacoście, Armanim tanim i w całym gównie, moi drodzy, ale nie będzie rozmawiał o wolności. Czyli będzie walczył o flagę Polski na chińskim materiale. Leki mamy wszystkie na chińskich odczynnikach. Nie ma nic. Nie ma dyskusji o wolności, ale oni będą krzyczeli: Bóg, honor i ojczyzna, okradli nas Niemcy, Belgowie, Duńczycy, całe życie jesteśmy okradani. To ja wam powiem, kto was okradł. Polak okrada Polaka. Okrada, moi drodzy, Polak Polaka. Polak Polaka truje. Polak Polaka oszukuje. Polak Polakowi przepisy gotuje. I Polak na Polaczka drugiego donosi. <coughs> Taka jest rzeczywistość. Lenistwo, nieróbstwo i tylko dej, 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 dej. I taki Bosak, który gwoździa nie umie przybić, on ma czelność mówić, jak powinni żyć ludzie. No, to się naprawdę w głowie nie mieści. I teraz cały ten ruch antysystemowy mówi: Matko Boska, nie mamy na kogo głosować, nie mamy alternatywy. Musimy głosować na Konfederację. To jak jest wybór między syfem a rzeżączką? Czyli co byście nie wybrali, jesteście w czarnej dupie. Moi drodzy, w kraju, w którym nie będzie decentralizacji, nie będzie norm jakościowych, nie będzie dyskusji społecznej i współpracy na zasadzie logiki, ale i konwersacji, co zrobić, jak zrobić, żeby to zmienić, czyli likwidacji systemu monarchii prezydenta, premiera, Sejmu, Senatu, decentralizacji tej władzy i zrobienia regionalizacji i regionalnego prawodawstwa, które będzie konkurowało ze sobą na zasadzie norm jakościowych, czyli będzie lepsza jakość żywności, lepsza jakość członków, materiałów budowlanych, wszystkiego, będziemy dążyli do jakości. My nie dążymy do jakości, my dążymy do byle jakości. Polakom nie przeszkadza. Ważne, że chińskie. W trampkach będą biegali Armaniego, moi drodzy, ale chińskie, chińskie, ale Armani, Armani, Armani napisane i oni będą się lansować. Tak to wygląda. To jest poziom inteligencji Polaków, moi drodzy. Poziom inteligencji Polaków. Nie obrażajcie się, ale ja wiem, mnie nie lubią, dlatego że ja mówię to, co myślę, a mówię to, co mam ochotę powiedzieć i mówię prosto w oczy. Taka jest rzeczywistość. Wy własnych dzieci, Polacy, nie kochacie. Nie kochacie, bo wy nie rozmawiacie o tym, dlaczego one dostają nowotwory. Dlaczego one umierają, dlaczego są karmione parówkami, a nie zdrową żywnością w szpitalach. Dlaczego w przedszkolach dostają syf. To właśnie wasza wina. To wasza wina. Was, Polaków. Was. Jeszcze raz dokończę i już będę kończył. Moi drodzy, mężczyźni w Polsce, a w szczególności narodowcy, to byki zarodowe. Dla 800 plus, moi drodzy, płodzą dzieci. Ale jak zabraknie 800 plus, moi drodzy, to on pierwszy z domu się wyprowadzi. A jak urodzi się chore dziecko, to zostawi kobietę. I to jest domena Polaków. Możecie się na mnie obrażać. Pijcie sobie piwo z Mentzenem. Dajcie się naprawdę rżnąć, bo wy to kochacie. I Stonoga powiedział to 8 lat temu. Nikt was tak nie wyrucha jak PiS. Czyli jak dojdzie, gdyby nawet szło do wyborów, to gwarantuję wam, idę głosować na PiS. Pójdę głosować na PiS, żeby was rżnął dalej i żebyście wyli i się zastanawiali, co żeście